CCT Northern Europe Series number 4, because similar to what we just saw for Nexus, whoever wins is promoted. But if you want to be like Godsent, whoever loses is going to get demoted. A very successful eco right now.
Pistol round, they're locked out of the B bomb site. And as much as there is no real man advantage here, it's actually going to be Blitz to find the opening frag. Giraffe, a quick trade on that AK. Needs to be the hero with it, does good damage, but Blitz finds the kill. It's all down to Gizmy now. It's a 1 versus 1. Blitz is terrifyingly low. Force for their first gun round win.
Good starts. Byali doubling up. The old dog still has it in him, apparently. And <laughs> not a great Molotov. Sound does extinguish it in the smoke. A 3 versus 5. It's not unwinnable for the T side, but it's going to be difficult, and it's going to be made ever so harder with Friend falling. The Irishman cannot connect the up shot. That's a good shot from Giraffe, and Gizmy makes it 2. However,
They drop a Molotov towards backside that immediately dispositions snax and gives them a very solid chance of winning this one out. But, oh, Giraffe providing Overwatch as Gizmy's the first man in. This goes to a 2v2 now. Byali starts the round fantastically, but Viperio could still finish in a resounding manner.
<gasps> wait.
Giraffe gets off the bomb plant. Blitz, though. Blitz is into the bomb site.
Szukasz miejsca, gdzie możesz zdobyć niesamowite skiny do CS-a? Sprawdź hellcase.com, otwieraj skrzynki i wygrywaj skiny, o których marzyłeś. Na stronce możecie również ulepszać swoje skiny za pomocą upgradera i rywalizować z innymi graczami w bitwach na skrzynki. A do tego możesz brać udział w giveawayach użytkowników, których jest naprawdę mnóstwo. Użyj mojego kodu matheo, dzięki któremu dostaniesz darmowe środki na start i bonus do depozytu. Link do stronki znajdziecie w opisie.
They will have a full buy again. Pressure over towards the B bomb site. A good flash in will award Sound the first frag. Just like that, it all falls away from Viperio. In the blink of an eye, they lose 3 players. They do get one back, but Extinct is already as well close to decimation. Wait, what? That's an angle?
Oh, no.
That's an angle?
Oh, he triggered us to blitz it perfectly. Friend can't even find the 180.
Oh!
Extinct ensures his name rings true for the opposite side, but jumps down into the open arms of Sound and what looked like a guarantee.
Wow.
Oh, very quickly spun on its head.
At CET.
Oh, hold on, snax has just spotted a player.
They've been spotted. Yeah, Snax. Well, I think he's seen more than one, to be honest. Yeah, he's in a great position here. Snax, not known for necessarily his AWPing. Double AWPing right now on Ancient. Is going to have support from Blitz. This is a really nice hold from Let Us Cook, shutting down both the AKs already. And that's a lovely one-way. My God, what can you do about that? Blitz, Nook and Cranny will finally get neutralized by the IGL.
Yeah, and this is also the first time that Let Us Cook has played Anubis, so the fact that they're off to this strong start on the CT side is a good sign for the future byali back.
A split, I think, coming towards the B bomb site. A smoke towards Dark.
And a split coming from both there and B main. Good, though, counter utility gives me an extinct. Oh, they're shells of humans already. Run for a smoke. Sound gets two for the price of one. An absolute lockdown of the B bomb site.
No i oni nie chcą dać rywalom pola do popisu. Zobaczymy jednak, jak długo uda się utrzymać coś takiego, no bo nie ukrywajmy, Anubis to jest mapa, gdzie rotacja jest dosyć szybka. Teraz Sound wdaje się w dosyć ważny duel, na szczęście wygrywa go, ale mocno obijany przez Giraffe. No i snax, od niego zależy bardzo dużo. Janusz na razie bejtowany, ale ten trafia pierwszy strzał. Zobaczymy, co zrobi dalej, bo byali nie pomaga. No i snax musisz, snax powinien dać tutaj chociażby jeszcze jedną eliminację. Plecy tam chwilę spoglądał snajper, ale snax bardzo celnie. No i Janusz cały czas trzyma się na nogach. Paczka już na ziemi, ale przewaga Let Us Cook 3 na 2. Są w stanie to zrobić. Teraz snax nic nie widzi, co się dzieje, ależ ten flash był nieszczęśliwy. Friends i Blitz, oni muszą powalczyć. Blitz trafia, ale Friend ginie. No i wszystko w rękach zawodnika z Rumunii, Extinct. Jest gotowy, Extinct ma pakę na widoku i Extinct niestety to wykańcza, moi drodzy. I rzeczywiście taka co się pojawia, ależ agresja od Frienda to było niepotrzebne, bo czwórka terrorystów atakuje właśnie środek. Jako jedyny pozostawiony sam nieco bardziej pod A zawodnik o niku Giraffe. Byali próbował to wszystko ratować. Tylko dwie eliminacje, ale może to są aż dwie eliminacje, no bo Blitz jest na posterunku. Ten łapie MMS-a, wie, gdzie jest paka, a Sound jest na plecach. Koska, mój drogi. O, jak najbardziej. Wydaje się, że snajper nie ma prawa się spodziewać. Artist ależ się odwinął. Musi tutaj być wszystko perfekcyjnie rozwiązane przez zawodnika Let Us Cook. Artist i Giraffe już wchodzą, niestety. Nie spodziewał się kompletnie Blitz, że już na blisko będzie ustawiony zawodnik Viperio. To jest ten moment Snaxa, kiedy on w sumie po raz pierwszy w dniu dzisiejszym pokaże nam cojones. Snax niestety strzału nie trafia, próbuje się jeszcze trzymać na nogach. Powtórka również niecelna. Ja osobiście nie mogę się doczekać tej mapy w ich wykonaniu, natomiast teraz zobaczmy, bo chcemy realizować podejście pod side'a. Artist i Giraffe wyjaśnieni przez Białego i Sounda. No i podejście tutaj wydaje się być bardzo proste, chociaż jeszcze jest Gizmi. Tego trzeba się wystrzegać, Gizmi wychodzi. No i szuka pod celownikiem rywali, ale to nie będzie proste. Teraz byali, teraz Blitz. No i MMS z defem i flashem. Co on tutaj wielkiego zrobić może, skoro Sound jest bardzo blisko niego? MMS jeszcze czeka, z jednym trafieniem się pojawia, drugie również gdzieś tam od niego wpada. Teraz trzeba się jednak schować, na plecach jest byali, ten na razie nie pikuje. No a MMS wie, że zewsząd mogą nadejść oponenci. Teraz już zauważony. Ten łapie bombę, by broił, chciał broić na raz. Teraz lecą granaty, no ale MMS odcina się bardzo sprytnie. Ten stoi antyflash, wybiega na niego Sound, niestety ten nieskutecznie, ale Blitz odpowiada. Line-upują się nasi zawodnicy Blitz, snax i Friend. To oni zdobywali eliminację, na B nie ma już nikogo. Chodzi od łącznika, Friend ustawiony za kolumną, ten był prostym celem. No ale paka jest w miejscu dobrym, chyba że pojawi się smoke, no bo właśnie to może być straszne utrudnienie. Byali już nad tego dymnego wychodzi. Snax, może jakiś buścik, panowie? No jak za czasów VP, dlaczego nie? Teraz byali z full auto, ale Giraffe, ależ skany poleciały od niego. Na razie Extinct ma problemy w tej rundzie. I miejmy nadzieję, że jego problemy nie skończą się tylko na lekkim obiciu. Wychodzimy na ten side, ale MMS robi za dużo. Extinct jeszcze z fragiem.
No i niestety MMS po raz kolejny, byali kontra pięciu rywali, co prawda dwóch jest obitych, no a MMS ginie z jego rąk, ten miał akurat blisko 100 HP, niestety na plecach jest Artist, no i właśnie. No i teraz kaska po stronie polsko-rumuńskiej formacji się skończyła. Raz środka, czy to się znowu może udać? Friend wybiega, tu jest Gizmi, ale ten może mieć kłopoty, gdy podwoimy, właśnie o to chodziło. Friend mimo wszystko z petką sobie poradził, byali z blokiem radzi sobie z Extinctem, no i robi nam się 3 na 3, dwa kałachy już podniesione. MMS na blisko, bohater rundy poprzedniej, ale również ginie. Friend z nim sobie radzi. 3 na 2 mieliśmy już taką rundę, ale Artist ma tylko 6 HP. Nie, Artist ma 12 HP. Może to jest jakaś szansa, Giraffe ginie, no i Artist walczy, ale snax i byali. Na razie dysponuje granatami, te dorzucane tak średnio. Oj, oj, tu był ogień. Tu nie warto wchodzić, ale snax, proszę bardzo, zaskakuje Extincta. Raczej jakieś bejty, bo już tutaj dołączył Blitz. Można dać refraga, MMS ginie, ale ginie również snax. Byali idzie w jego ślady. No i z przewagi 5 na 3 robi nam się 2 na 3. Friend i Blitz muszą walczyć. Obijany jeszcze zawodnik z Rumunii. No ale trzeba podkładać pakę, ginie niestety Friends. No i wszystko w rękach Blitza. Ten nie do końca wie, gdzie mogą być rywale. Szukał, szukał, ale nie znalazł. Jest dzisiaj bardzo pewnym punktem formacji polsko-rumuńskiej. MMS jest królem bombsite'u B, ale tylko jeden frag od niego. Extinct jednak również coś od siebie dokłada, ale pali się teraz, chyba jest nie do końca świadomy tego. Friend i byali z eliminacjami, jeszcze plecy sprawdzi Friendzik, tak jest! I jeszcze od kanału Gizmi. No ale ten jednak z eliminacją się pojawia. Byali i snax, legendarne duo z Virtus Pro, ale to Janusz snax Pogorzelski. Na razie jednak dosyć agresywnie Blitz pod bombsite'em A, ale Giraffe to widział. No i bez straty HP zdobywa eliminację. Słabo się ta runda zaczyna, wybiega tam na rywala snax, ale ten się troszeczkę pogubił. Wydaje się, że on się zablokował Giraffa po prostu. MMS na swojej klasycznej pozycji właśnie ma za zadanie bronić site'u B, byali Sound z eliminacjami. No i bombsite sam w sobie zajęty, snax jest na plecach. Nie, snax teraz słyszał, że rywal podnosił broń, ależ nieszczęśliwie musi Janusz wychylić, czy będzie zachodził na shifcie. Nie wiem, poszedł tam prawdopodobnie call. Sound, trzymaj się. To może być, moi drodzy, runda Snaxa. To musi być runda Snaxa. On jest ustawiony rewelacyjnie. On jest dobrze wcelowany, ale Giraffe na blisko. Snax wygrywa ten duel, jakże ważny dla tej rundy. No i wcelowany za chwilę będzie zawodnik let us cook. Snax tylko się uaktywnia, ale nie daje na razie fraga. Sound z eliminacją! Sound to wszystko kończy, moi kochani. Są jeszcze bardziej rozchocone, mamy nadzieję na więcej. Natomiast na Anciencie to Viperio rozpoczyna to wszystko w defensywie. No i oni radzą sobie przynajmniej na razie bardzo dobrze. Trzy eliminacje od nich, tylko jedna odpowiedź pojawiła się od Sounda. No ale Blitz i Sound, właśnie ta dwójka, teraz próbuje walczyć i niestety w wykonaniu Blitza ta walka totalnie nieskuteczna. No ale Sound przynajmniej podłożył pakę. I teraz stanie przed szansą jej obronienia, ale czterech rywali blisko wybiegają praktycznie naraz.
Dużo zależy od ich wykorzystania, plus dużo zależy od strzelania. No to po stronie Sounda jest dzisiaj na naprawdę dobrym poziomie. Gizmi zafleszowany, my jednak nie wchodzimy. Oj, ten nejdzik zaboli, oj, ten nejdzik zaboli, a jeszcze bardziej zabolą heady, które Gizmi w tej chwili rozdaje. Trzykrotnie zawodnik Viperio. Byali odpowiada, ale to jest za późno, to jest zbyt mało. Sound, nie, to Friend próbuje jeszcze walczyć. No i jedna eliminacja się pojawia, paczka zebrana, można palić wrotki, ale Extinct, reżyser skupia nam się właśnie na pojedynku Snaxa ze snajperem formacji CT. Ale Extinct również będzie miał sporo do powiedzenia. Byali z trafieniem, no i przenosi nam się uwaga gdzie indziej, jednak poleciał flash. Ale Giraffe przez smoka bardzo celnie, nie ma jednak dymnego do strony lewej. Zajęliśmy ten site, w sumie odcinając skarpetę. No tą skarpetę za chwilę będzie domykał Janusz od pleców, chce zachodzić Blitz i to jest dobra decyzja, bo MMS musi w tym starciu polec. Gizmi, trzeba uważać, trzeba się wystrzegać, ten jednak teraz puszcza silverowego spraya, no i to jest szansa dla kucharzy. Giraffe trafia sound, ale Friend odpowiada, Blitz również coś od siebie dołoży, no i Artist, tylko on, ale Snaxior. Całą rundę czekał na to jedno wychylenie. Artist, agresja za wupą, tego nie lubimy, ale są wcelowani nasi. No i teraz zauważa to wszystko Friends. Bardzo celnie polski snajper, ale Extinct jeszcze walczy. Tak więc to jest jakaś szansa, dobra szyszunia pod zawodnika na headshocie. Gizmi dalej walczy. Byali już na bombsite. No teraz zdecydował, że jednak nie chce grać takiej agresji. Wychodzą rywale, Gizmi na deskach. Byali niestety również. Friend, bardzo ważna jest jego pozycja, ale on trafia i teraz Blitz. Blitz kontra MMS. Bardzo ważny pojedynek, ale flash! Flash od Frienda poleciał. Natomiast jeżeli chodzi o rundę następną, przy ewentualnej porażce, no to wtedy my będziemy mogli się pochwalić lepszym ekwipunkiem. Na razie jednak ta rampa, która jest zajmowana tak na straszne raty. To nie są raty 0%. To naprawdę wysokie oprocentowanie, bo kosztuje nas to wejście na strasznie dużo. Konkretnie aż 4 życia. Friend kontra 4 rywali. No szansa jakaś jest. Nie oszukujmy się, że ta jest jednak nikła, że jeżeli ty sobie rampy nie zajmiesz, potem będziesz miał kłopot, natomiast Sound pod B kłopotu z MMS-em mieć nie będzie. Te jego dwie rundy z rzędu, podczas których zdobywał 3 eliminacje, oby się to teraz nie pojawiło, byali! To sprawia, że Gizmi nawet z nim sobie nie poradzi. Teraz ryzykownie już pod elektryka, ale Giraffe w smoku widzi, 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 nie, jeszcze nie widzi. Blitz wychyla, ale właśnie Giraffe to wykorzystuje. 4 na 3, przewaga Let Us Cook. No i Friend agresywnie, Friend po raz pierwszy. Friend, kto wie, czy nie za chwilę po raz drugi i może po raz trzeci. Friend na raty, ale to kończy jednak byali. Jeden smoke, drugi smoke i już w zasadzie zajęty side B, tam jest Gizmi, ale skan od białego dosyć dobre. Na białej, a propos, czai się właśnie ustawiony bardzo blisko zawodnik formacji Let Us Cook. Natomiast bomba jest na sajcie A, a 4 rywali jest głodnych eliminacji, już podbiega. Snax wcelowany na razie w headshota. Jest szansa to zrobić. Jest szansa, by snax coś trafił. Snax po raz pierwszy dopali bombę. Na razie ta niebrojona. Ale Extinct już fejkuje. Snax jest blisko. Snax i French to zrobią. Palił się tam Extinct. Tak jest, moi drodzy. Snax razy 4. Dziękuję. Do widzenia.
To są moje życzenia, to jest moje poboczne gadanie. Fakty są takie, że Viperio atakuje, no i ten atak na środek jest całkiem dobry, nawet okraszony dwiema eliminacjami. Side B jeszcze nie zajęty, no ale właśnie, do tego dążą terroryści, paka za chwilę zostanie podłożona. Mamy 4 berety i uspa, ale te dwie już na deskach, Blitz jeszcze walczy. No i może to jest jakiś motor napędowy, no bo te berety lubią być naprawdę przewrotne. Byali z trafieniem, Blitz po raz kolejny, no i byali kontra Gizmi. Gizmi jest mocny, Gizmi jest spokojny, no ale byali ma jeszcze sporo czasu i wie, gdzie jest rywal. Byali zauważa. Fejkuje brojenie paki, Gizmi podchodzi, byali musi go gonić. Wojna nerwów, niestety wygrana przez zawodnika formacji brytyjskiej, moi drodzy. Viperio gra na fullu i tym razem jest AWP Artista, ale Gizmi niestety wyeliminowuje z tej rundy agresywnie grającego Snaxa. Blisko jest również Friend, ten na szczęście nie daje się obić i zdobywa eliminację. Pali się tam Artist, nawet nie wiem, gdzie to się wszystko wydarzyło. Ale terroryści, o, oni wiedzą. Let Us Cook wie, że to będzie podejście pod side'a. Byali walczy, ale z worków bardzo ciężko jest podjąć skuteczną potyczkę z rywalami. Ginie również Blitz, ale teraz Friend na plecach. Musi to wszystko sprawdzić. Friend spojrzy w lewo, Friend rzeczywiście tam spojrzał. Sound czy MMS? MMS czy Sound? No MMS musi to wygrać, nie ma innej opcji. Chociaż ten gra jeszcze full control, poczekał, aż rywal wystawi główkę i biegnie, ile sił w nogach na side B. Ten poleci jednak na blisko, Nejdzik pod te schody, fejkuje brojenie paki, no i już się wcelował i Friend to wygrywa. Tak więc rewelacyjny klaczyk, może nie jakiś bardzo nacechowany emocjonalnie, ale najważniejsze, że udaje się zwyciężyć. Cały czas Viperio czeka, ale teraz leci błyskowy. My możemy granatami odpowiedzieć, to naprawdę dla Let Us Cook problem nie jest. Snax i byali zdobywają eliminację, teraz jednak byali daje się złapać, ale snax ubezpiecza. Na bombsite jest, a może był już Extinct, bo ten również na deskach. Agresywnie Giraffe, ale snax zdążył sobie przeładować MK. Pojawia się już konsternacja, pojawia się problem. Snax będzie walczył, dobre skan od Janusza. Chce tutaj jeszcze znaleźć jakieś dla siebie miejsce. Snax agresywnie leci, flash od Blitza, ten bardzo dobry snax, raz, dwa, trzy i snax, czy pójdzie po więcej? Snax czwartą eliminacją. Szansa dla Janusza na Ejsika była. No bo Friends już gdzieś tego pentakilla kradnie, ale najważniejsze jest to, że Let Us Cook zdobywa 10. punkt. Byali chce zagrać agresywnie, ale zauważa tam co najmniej dwóch oponentów. To jest już sygnał, aby właśnie snax z rotacją się pojawił. Rampa zajęta i będzie również egzek właśnie tutaj. Granat zapala właśnie pod Snaxa, ten się trzyma i znowu dobre skany. Byali, nie rozpędzaj się w ten sposób, no chłopie. No chłopie, nie tak, Blitz jeszcze walczy. Obija mocno po głowie swojego rywala, ale jeszcze dwóch przed nim. Blitz, 62 HP i będzie tańczył. No Janusz nauczył, żeby w smoku potańczyć. Ten już przechodzi do skarpety, Giraffe i Gizmi się boostują, ale widział to wszystko Blitz, Blitz na raty niestety. Miejmy nadzieję, że to będzie Dobra decyzja. O jej skutkach przekonamy się za chwilę. Na razie to byali zaczyna fragowanie. Snax mu wtóruje, ale Extinct z odpowiedzią. Mamy jeszcze Frienda na A. Trójkowe ustawienie tutaj. To była decyzja dobra, bo dało to troszeczkę więcej swobody i Snaxowi, i Białemu, którzy mogli do tych dueli właśnie na starcie rundy stanąć. Byali 11 do 20. No te staty może nie są rewelacyjne, natomiast Friend teraz no w stylu Jarka Paszy z najlepszych lat. Pikowanie z zapalaka. Książkowe, bo tam rywal nie ma prawa nic widzieć. No a korzysta z tego Friend i jeszcze snax na dokładkę. Natomiast jeżeli chodzi o Let Us Cook, to byali bez jakichkolwiek nade'ów. Friend ma AWP, Palaka i nade'a Friend z Diglem. Friend musi trafić, Friend trafia! No i Extinct za chwilę uaktywni się i da znać opozycji. Niestety byali sobie nie poradzi. Smoke, który może tylko utrudnić terroryście wyjście. Chociaż, gdyby on przeszedł tutaj do lewej, no to Extinct to jest jego szansa. Friend jest jednak wcelowany. Friend czy Extinct, Extinct czy Friend? Friend to robi, moi drodzy! Grają na rampie agresję. No ale snax teraz razy dwa! Tego oczekiwaliśmy od Janusza. Byali jest do pomocy, Giraffe sobie jednak z nim radzi. No i już trzeba podejść do tego troszeczkę mniej odważnie. Friend zawką wykierował poprzednią rundę. I nie mam nic przeciwko, żeby teraz stało się tak samo. 4 na 2, świetny nejdzik poleciał jeszcze od zawodnika Let Us Cook. Extinct i MMS. Podejrzewam, że już wiedzą, że koniec jest bliski. Nie odpuszczą jednak, bo nie mają po co odpuszczać Friends, nawet takim pixel pikiem nie daje się zaskoczyć. No i Extinct kontra Friends, nie ma szans ze snajperem formacji Let Us Cook, moi kochani.